To jest edycja numer taki, którego sam już nie pamiętam. Na pewno to jest ponad 10 lat temu jesteśmy już w Lubiążu. Natomiast to prawdopodobnie jest już chyba 24. edycja. Na początku spotykaliśmy się w Giżycku. Tam był zlot jeszcze. Natomiast ten zlot przekształcił się w slot. No i jako slot funkcjonujemy już chyba 24 rok, tak. W tym roku to jest w zasadzie coś, co jest najbardziej charakterystyczne dla slotu i co nie wiąże się z koncertami na dużej scenie bądź innymi punktami programu, ale to, co dla nas jest najważniejsze, to jest stworzyć bardzo fajną, przyjazną platformę do spotkania. Zresztą tegoroczny slot to jest właśnie slot pod hasłem spotkanie. Dla nas najważniejsze jest właśnie to spotkanie. Oczywiście wszystkie koncerty i wszystkie części programu są dla nas szalenie ważne, natomiast to, co dla nas jest takim priorytetem, to jest stworzenie szczególnej tej atmosfery, która no myślę, że jest głównie na slocie.
Środek. Środek. Przeplatanka w lewo.
Znajdujemy się właśnie na głównym placu, głównym dziedzińcu Slot Art Festival. I jakie aktywności się tu dzieją? Więc tak, od 20 tam na dużej scenie są koncerty, codziennie inne, każdy tak naprawdę rodzaj i typ muzyki, każdy coś dla siebie znajdzie. Wieczorem od 20 do około 24 właśnie są koncerty różnych zespołów, dużo ludzi się zbiera, tak myślę, że około 2-3 tysięcy codziennie. Oprócz tego tutaj budynki okalające ten plac, w każdym budynku codziennie są 3 tury warsztatów. Warsztaty są przeróżne, naprawdę jest ponad 100 różnych warsztatów z różnych kategorii, od tańcu przez śpiew, robienie bransoletek, biżuterii wszelkiego rodzaju, jakieś malowanie, nawet tutaj jest kowalstwo, więc naprawdę każdy coś dla siebie znajdzie.
Jesteśmy stosunkowo kameralnym festiwalem, jest nas około 6 tysięcy co roku. Dla nas jest ważne na pewno, tak jak mówiłem, to spotkanie i też jest ważna dla nas atmosfera, która no, w takiej ilości myślę, że jest w sam raz, nie? Jeśli chodzi o jakieś techniczne problemy, to deszcze myślę, że już mamy za sobą, wiatry również, więc no myślę, że będzie tylko lepiej, jeśli chodzi o tegoroczną edycję. A nawet ten deszcz nie odstraszał za bardzo ludzi od tańczenia na scenie folkowej wczoraj, a wiatr też nie był aż tak straszny, żeby nas zmiótł.
To ma służyć powiedzmy integracji, rozwojowi zdolności fizycznych. No i oczywiście na koniec zrobimy sobie taki mały pokaz naszych umiejętności w sobotę z ogniem. To będzie po Slot TV, także zapraszam serdecznie. Temat pokazu to będzie podróże dookoła światów.
Właśnie też rzeczą wyróżniającą Slot Art Festival jest to, że ludzie w wolnym czasie po prostu rozstawiają się i prezentują swoje talenty, zdolności, umiejętności, pasje poprzez jakieś tańce, śpiewy, wywijanie różnymi przedmiotami.
I dla mnie też piękną rzeczą jest to, że tutaj każdy robi to, co chce, każdy wygląda tak, jak chce i tak.
I nikt tego nie komentuje, wszyscy wszystkich akceptują, tolerują i bardzo to jest fajne.
I nie ma czegoś takiego, że nie wiem, ktoś się ubierze w jakiś sposób i nagle drugi człowiek go nie akceptuje, bo wygląda tak, a nie inaczej i bardzo właśnie to doceniam w tej społeczności, która tutaj jest.